Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. W dzisiejszym odcinku jest ze mną moja młodsza cioteczna siostra. I jej... I w sumie dwie moje cioteczne siostry. Jedna jest mała i grzebie teraz w zabawkach, a druga ze mną gra i ma jakieś trzy F P S y, dlatego jej ledwo chodzi i się teleportuje.
Ja to nie wiem, czy chyba dam radę.
Możliwe, że ją właśnie słyszeliście. No dawaj, Julka.
Nie, no ja nie mogę przeskoczyć!
No bo musisz... A, bo ty grasz na tablecie, to nie wiem, czy ty dasz radę.
No weź mi daj.
Powinnaś mieć taki ten przycisk, przez co wysuniesz sieć i tą sieć.
Ja nie mam tu żadnego przycisku.
A, i ogólnie widzowie gramy w obby, gdzie jesteśmy jakby Spider-Manem. Tak można powiedzieć.
Mm. Okej, ale ty możesz zaraz spadnąć jak coś.
Ja nie spadnę. Ja w to grałem przed odcinkiem.
O, bo...
Ja tą grę przeszłem z trzy razy.
No, no to pokaż mi trzy razy.
Pa- Powiem tak, ja w tej grze znam parę skrótów. Na przykład, yy, na przykład widzowie, zaraz wam pokażę. Po co iść tędy, jak można se wziąć te, na tym murze?
Okej. Ja to nie wiem, gdzie ty jesteś.
No ja już jestem daleko.
No chyba zwariowałeś.
O, <laughs> no nie zwariowałem po prostu.
Nie no, ale gdzie jest taki przycisk?
No powinieneś... Poczekajcie widzowie. Masz... <laughs> Nie pojawia ci się nawet...
No nie, bo jestem spadł.
Nie pojawia ci się ten przycisk?
A ty nie dam śmieszne, bo cię walnę zaraz.
Widzicie widzowie, grozi mi. <laughs> Ale mi nic nie jest w stanie zrobić. Ale dobra. Wróćmy do gry. Wróćmy do gry, widzowie.
Bo zaraz przestanę w to grać. Jak coś.
Dobra, widzowie. Powiem tak, lecimy.
Ja już naciskam.
Przechodzimy to. No, <laughs> nie działa ci ten guzik. Nie działa, ogólnie nie działa mojej młodszej siostrze ciotecznej guzik do wysuwania.
A ja nie jestem młodsza, tylko starsza.
<laughs> Przecież ty ma...
Haha, spadłeś.
Przecież ty masz pięć lat.
Nie, sześć.
No to sześć, ale jestem dwa razy starszy.
No i...
No, przed chwilą po...
Nie, no ja to... Nie, no to ja nie gram.
Dobra, widzowie, tak to się skończyło.
Ja nie gram.
Myślałem, że tak fajnie z nią odcinek wyjdzie, a w sumie czego tu się spodziewam?
Ja to nie gram.
Pyk, widzowie. Ha! Przed chwilą się ze mnie śmiała, że spadnę, a ja co? A ja wbiłem tu z powrotem. Nie pytaj jak. Po prostu ma się ten fach w ręce. Po prostu ja to...
Nie, no jak to może być, czy nie mam przycisku żadnego?
No nie masz tego i tyle.
Serio, widzowie, możecie pisać w komentarzach, jak ona to ma uruchomić, ale po prostu jej się to nie pokazuje. Przesył danych internetowych ma minus trzy kilobajty na sekundę.
No chyba zwariowałeś.
<laughs> No nie zwariowałem.
Haha, spadłeś.
A ty nawet pierwszego levela nie przeszłaś.
Nie, bo to...
A ja jestem na dziesiątym.
Dobra, idę gdzieś indziej.
Ja nie wytrzymię, no. No, widzowie, możecie napisać uczucia w komentarzach.
Jak coś, to ja wyszłam stąd.
Dobra.
Idę do innej gierki.
Pyk. Okej. Lecimy, widzowie.
Jak coś, to my się spotkamy potem.
Jak coś, widzowie, to jest taki problem, że musiałem ją wziąć do odcinka. Po prostu musiałem, bo by się zanudziła na śmierć. Musiałem ją wziąć do odcinka.
No.
Ale tak to... Nie drzyj się, bo mikrofon się laguje.
Haha.
Nie no, zaraz to chyba, nie wiem. Jeśli to słyszycie, to znaczy, że mi się nie chciało tego kawałka wycinać z filmu. Ale jak tego nie widzicie, to, zna- to znaczy, że to wyciąłem z filmu.
No.
Bo mikrofon mi się aż baguje od tego darcia się.
No zaraz się będę drzeć.
To cię wyciszę. Na filmie wytnę.
O Jezu, no włączę się szybciej. Bo ja, ta, ja już się wyłączyłam.
A teraz jej się po prostu...
Jak coś.
A teraz y, po prostu jej się nie chce włączyć y, gra na Robloxie.
Bo zaraz pójdę do mamy.
No to idź.
No to pójdę do matki, bo jest na dole telefon.
No to dobra, możesz...
No zaraz przyjdę.
No dobra. Widzicie, widzowie, tak to jest. Tak to jest.
Mamo, musisz mi dać tam telefon na dół.
Teraz idzie od mamy wziąć internet z telefonu. Przecież ja mam router, tylko nie chcę się hasła wpisywać. No i tak to jest, widzowie. Przez, zanim ona tu przyjdzie, to ja... No, ja spadłem.
Jak coś, to ja już przyszłam.
Aha.
Muszę sobie przyjmę.
Ten <laughs> telefon nie wiem, czy ci cokolwiek da. Tam. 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 I tam. Dobra.
Jak coś, to ja idę do...
Następny checkpointik, widzowie.
Jak coś, to ja idę do innej gry.
Trzy, trzynasty checkpoint.
Co?
No to to trzeba chyba przejść na dwa odcinki.
Jezu.
Nie! Nie! <laughs> Ja nie wiem. Nie, nie, aby spróbuj się drzeć. No i tak to jest. Mieć młodszą siostrę, która, y, której pokazałeś Robloxa, ona mówi, że to ktoś inny.
No nie pamiętasz, jak tak mówi?
Nie mówiłam tak nigdy.
Mówiła, mówiła tak widzowie, tylko po prostu teraz nie chcesz się przyznać.
No chyba zwariowałeś, bo cię zaraz walnę.
I tak do mnie, tak do mnie mówi cały czas.
Mogę kiedy chcę tak mówić.
Nie możesz.
Tak. Ojciec mi tak powiedział.
Powiem tak, widzowie. Y, moja młodsza siostra myśli, że jak mnie walnie, to od razu się rozpłaczę, a ja nawet tego nie poczuję.
A ja to nawet wiem. Nie musisz mi nawet mówić widzom.
Ale i tak to <laughs> będę mówił widzom. Czemu? Bo chcę to mówić widzom i będę to mówić widzom.
Po co?
Bo chcę.
No włączaj się szybciej, bo cię walnę.
Teraz mówi do tableta. Właśnie w niego, właśnie bije tablet. No i tak to jest, widzowie. No i tak to jest.
No szybciej się włączaj.
<laughs> Dobrze, że to jej tablet, nie mój. Więc może go bić.
Bo zaraz bąka ci palnę.
No i tak to jest.
Bąka.
Tak to jest mieć młodszą siostrę, widzowie. Niby cioteczną, ale dalej młodszą siostrę.
Tak? Chcesz inną siostrę?
Mm, mam dwie cioteczne siostry. Ciebie i twoją siostrę rodzoną.
Wiem.
Weronika.
No wiem!
<laughs> No.
Six, seven!
O nie. Trend six seven. Six seven.
Six, seven. Patrz, Bąka zrobił six, seven.
Six seven.
Six, seven.
Six seven. Nie pytajcie widzów.
Six, seven. A mam całą drużynę six, seven.
Jak całą drużynę? Ja... Jaką drużynę? Nie wytrzymię z nią, widzowie. Widzowie, pomóżcie. Pomóżcie, widzowie. Pomóżcie.
Mogę iść do widzów, jak chcesz.
Jak niby chcesz iść do widzów? Co ty wiesz, gdzie widzowie mieszkają? No nie wiesz. No nie wiesz, gdzie widzowie mieszkają, bo nawet nie wiesz, kto to jest.
Nawet się przewróciłeś na tej grze.
Hmm. Tak to jest. Śmieję się z tego, że prawie spadłem, ale przeżyłem. A do tej pory się zdenerwowała, że nie umiała przejść pierwszego levelu.
A ty nawet nie masz śmieszne, bo ci... Six, seven. Six, seven.
Przestań powtarzać cały czas six seven.
Ale to jest taka nowa gra. Jeszcze...
Jaka nowa gra na Robloxie? Codziennie dochodzą nowe gry.
Wojtek, patrz.
Co jest?
Strawberry Elephant.
Co ty grasz teraz w Steal a Brainrot? Przecież ta gra już praktycznie umarła.
Nie.
Wiesz, ile, jak mało osób w nią gra teraz? Dużo, dużo mniej niż grało.
Mało. Co?
No tak.
A ty już w to nie grasz?
W Steal a Brainrot?
No.
Nie gram. Już dawno nie gram. Grow a Garden. Kiedyś grałem, teraz już nie. W sumie to nie dużo grałem.
O, jestem.
Trochę tylko grałem. Teraz nie gram w ogóle.
O, patrz.
Nie, no co jest?
Six, seven.
No, dajcie się złapać! Łap się, łap się, łap się, łap się.
Okej.
Dobra, lecimy.
To trochę jest podejrzane, ale patrz, jakiej jestem grze.
Tu se troszkę przyspieszymy, widzowie. No co, Steal a Brainrot z pistoletem. Jakaś podróba, <laughs> największa podróba Steal a Brainrot, jaką widziałem.
Ej, to trochę jest podejrzane. Podejrzane to jest. Ej, gdzie są, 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 są.
Dobra, lecimy te... Tam jest czek!
U, u, din, din.
Nie, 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 nie! Nie, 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 traf.
U, din, din, dun. Szala.
Garama Madung. Nie, spadłem, nie!
Ma, din, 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 dun. Li, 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 la, li, la, arsze.
Dobra, to tak robimy. Skaczemy po prostu na tego checkpointa. Pa! <laughs> Skinąłem, ale, ale przeżyłem.
Gdzie to mam? O Jezu, jak mało postaci zostało.
Nie. <laughs> Myślałem, że chciałaś powiedzieć, jak mało mam F P S-ów.
Gdzie jest Strawberry Elephant?
Nie zdziwił się. Nie zdziwiłbym się, jakby chciałaś tak powiedzieć.
Gdzie jest Strawberry Elephant? Jest to six seven?
Ona myśli, że w Steal a Brainrot od razu zdobędzie Strawberry Elephant
Jest to six seven? Jest to six seven!
yy, chwilę po wejściu.
Czekaj, gdzie to jest?
Dobra, następny checkpointik, widzowie.
Nie ma tu!
Dobra, ile tu jest checkpointów?
Tu nie ma.
Dobra, coś czuję, że przejdę tą grę w tym odcinku. W tym.
Nie ma, chyba zwariowałeś. Jestem do ciebie wary.
No przejdę to w tym odcinku. Przejdę to w tym odcinku, zobaczysz.
Nie, nie przejdziesz.
Przejdę.
Nie, bo jesteś słaby.
Na pewno lepszy od ciebie w tą grę.
Dobra.
W tą grę na pewno jestem lepszy od ciebie.
No. A, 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 a.
Haha, nie spadłem.
No gdzie już są te postacie? Na pewno ktoś zrobił Strawberry Elephant six seven.
Tak, to jest y, całkowita podróbka Steal a Brainrot. To jest to samo co Steal a Brainrot, tylko z pistoletami i się strzela do ludzi.
Nie, do Brainrotów.
Cze- co? Jak to samo masz normalnie bazę, jak w... Nie, nie chce mi się nawet o tym mówić.
Mm, Okej.
To skocz.
Six seven.
Nie.
Tru...
Obrajenko
Co ci tam przyszło na ten telefon? Jak jeszcze raz.
Patrz, Ballerina, lololo.
Jak jeszcze raz powiesz six seven,
Six, seven.
to zacznę ja mówić.
Six, seven.
I to będę powtarzał to do, praktycznie do końca odcinka.
Six, seven.
Six seven, six seven, six seven, six seven.
Six, seven, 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 six, seven.
Dobra, żartuję, widzowie. Tego to ja bym wam nie zrobił.
Cały czas mówię six, seven, six, seven, six, seven.
Dobra, możesz mówić i tak cię ledwo słychać pewnie.
Okej. Six, seven, six, seven, six, seven, seven,
<laughs> Pomy- pomyliło ci się.
six, seven.
Zaraz z tego mówienia six seven ci wejdzie stół z połamywanymi nogami. U, kupiłaś za minus trzy robu-, za minus trzy robuxy jakieś, nie wiem. Za free kupiła.
Nie wiem, czy nas znajdzie.
Za free do kupienia było La Grande Combination w podróbce. Pff, co się stało?
Co? O Jezu, jak mamy za mało czasu, ja zaraz przegram.
Jak zaraz przegrasz?
Nie.
Ona ginie od jakiegoś losowego typa.
Nie! Nie! Typa.
Jak?
O. Ona jest trochę podejrzana, ta Brazylijka.
Nie wytrzymię z tobą.
On, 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 on.
Jak można grać w tak perfidno podróbę Steal a Brainrot? Ja rozumiem, ja rozumiem grać w normalne. Jeszcze rozumiem. Niektórzy grają. Ale w tak perfidną podróbę.
Znalazłam! Znalazłam!
Nie drzyj się, bo mikrofon mi popsujesz. Będziesz odkup-, będziesz odkupywać.
No to mogę ci popsuć. No.
Dawaj stówkę, to możesz popsuć. Stówkę, albo inaczej ci nie dam popsuć mi mikrofonu.
O, znalazłam kolejnego, który się rusza.
Nie, no to, no, no, to jeszcze dźwięki na maksa włączą. Słychać wszystko, jak strzelo do ludzi.
Nawet ten domek jest.
Dlatego, dlatego nigdy nie było wcześniej z nią odcinków. Zawsze nagrywałem, zanim przyjechałem.
Beze mnie mi nagrywałeś. I byłam smutna.
Nie byłaś smutna, bo nawet nie wiedziałaś, yy, jakieś pięć minut temu nie wiedziałaś, że mam kanał na YouTubie.
Wiedziałam.
Nie wiedziałaś. Ci nie mówiłem.
Ale ja to wszystko wiem, bo to ojciec mi pokazał po cichu.
Przecież jak ci miał pokazać? A nie, zapomniałem, że ci pokazywałem sam i się włamywałem ci na tablet.
No no.
Jupi!
Jupi.
Przeszłem! Przeszłem! Całe obby, widzowie.
Nie, no,
Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!